Siemanko, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Tym razem jesteśmy na R dwadzieścia dwa na meczu Wisła Kraków Ł K S Łódź, a ze mną jest Łukasz Trzaska, U J F M. Witam Cię serdecznie.
Kłaniam się nisko.
<laughs> Słuchajcie, no powrót do sentymentów, bo Kaziu Moskal dzisiaj przyjechał do Krakowa i, i sam mówił w konferencji, że, że zawsze jak tutaj przyjeżdża, to jest sentyment. Także, ale mam, że te, mam też taką nadzieję, że sentymentalnie podejdzie do tego meczu, że jednak da Wiśle Kraków.
Że powie, panowie, dzisiaj gramy tak na pół gwizdka.
Tak.
Nie, myślę, że jednak nie, ale mam nadzieję na jedno, że ponieważ to jest, to, to jest Kaziu Moskal, to po pierwsze zobaczymy tutaj ładny futbol, bo wiemy z tego, że drużyny prowadzone przez Kazia Moskala słyną z tego, że grają naprawdę ładną piłkę.
Nie.
Po drugie, i tego się trochę boję, mam nadzieję, że nie będzie remisu, bo z drugiej strony drużyny, które prowadzi Kaziu Moskal, słyną z tego, że potrafią remisować. Mam nadzieję, że to się nie stanie, bo my remisu też nie chcemy w tym meczu. A po trzecie co? A po trzecie liczę po prostu na dobre widowisko i myślę, że to będziemy oglądać, bo akurat co jak co, ale Ł K S jest jedną z niewielu drużyn, które w tym sezonie grają naprawdę ładną piłkę, jak na realia klapy.
No to wszyscy liczą chyba. <laughs>
No i myślę, że może dzisiaj być mecz ciekawy, może być mecz otwarty, zobaczymy.
Tak.
U nas, jeśli chodzi o skład, to jest tak umiarkowanie pozytywnie. Oczywiście nie ma Kuby Błaszczykowskiego w wyjściowym składzie, ale jest na ławce, więc myślę, że jeżeli będzie bardzo źle, to wejdzie na pewno.
Tak. Myślę, wejdzie, wejdzie.
Pytanie tylko kiedy, czy to będzie już po pierwszej połowie, czy na przykład koło siedemdziesiątej minuty. Pewnie to, to tym zadecyduje to, jaki będzie wynik, natomiast skład oprócz tego no jest praktycznie optymalny, to co mogliśmy, to wystawiliśmy. Nie ma Baszy, bo nadal jeszcze nie zdążył.
I trenuje indywidualnie także.
Trenuje indywidualnie, nie ma Burego, ale Bury powoli jest wdrażany do treningu. Poza tym bez zmian i myślę, że tutaj jeżeli zagramy, no właśnie, jeżeli zagramy jak, bo jak zagramy tak jak pierwszą połowę z Górnikiem, to będzie źle. Jak zagramy tak jak drugą połowę z Górnikiem, to może być lepiej, a jak zagramy tak jak z Pogonią, to będzie tak jak teraz, czyli będą wygwizdywać nas.
Tak. Tak, teraz niestety no tyle na ten wstęp i tak przydługawy. Czekamy na dobre widowisko i no i co? Będziemy się meldować w trakcie tego spotkania.
Fantastycznie, ale to wrzutka taka, taka.
Budo, ale proto.
Proszę, ale wiesz, i tak się w główki strzela, a nie Boguski jak wali z główki.
Mówiłem ci, że strzeli. No i pierwszy meldunek w tym spotkaniu. Po pierwszej połowie Wisła Kraków prowadzi dwa do zera po naprawdę dobrej grze. Naprawdę dobrej grze. Przyznasz mi chyba rację.
Tak, i trzeba przyznać, że nie spodziewaliśmy się tego zupełnie, bo o ile mogłem mieć tam jakieś małe nadzieje, że w tym meczu będzie nieźle, tak nie spodziewałem się, że pójdzie tak gładko, że po pierwszej połowie będziemy prowadzić już dwa do zera.
Co ty?
Inna sprawa, obie bramki z główek i wydaje mi się, że jak Stolar mówił, że ćwiczyli nad skutecznością, to chyba ćwiczyli przede wszystkim nad główkami, bo skuteczność główek jest póki co stuprocentowa.
Tak. Pierwsza brameczka Paweł Brożek, druga Dawid Niepsuj. Także naprawdę... I to były faktycznie, no ta druga z rzutu rożnego, ale ta pierwsza akcja to po prostu...
Droga tak, stały fragment, rzut rożny. Piękne dogranie Wukana, tam wrzutka praktycznie co do centymetra wyliczona, Broziu, który to zamyka.
No... Tak.
No, druga młodość Brożka.
No.
Brożek w ogóle póki co najlepszy w tym meczu.
Tak, i Boguski, słuchaj, no ja nie czuję tego drewna, no jak ci mówiłem, że to, to już nie można go nazwać drewnem, bo parę naprawdę fajnych zwodów wykonał.
Co jest zaskakujące, to jakbym miał teraz wskazać najsłabszego gracza, to bym chyba powiedział, że Czuka.
Tak, niestety. I no dużo, no mało taki, no nic nie robi na tym boisku. To są takie mi...
Niewiele wynika. Widać, że ma tą dynamikę, ma ten balans ciała, ale niewiele daje.
Tak. Nic poza tym. Nic poza tym.
Niewiele daje, dużo traci tych piłek, jest jakiś nerwowy.
Tak. Przyjęcie piłki też nie, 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 za, nie za dobre. Była taka sytuacja, że można było fajnie przyjąć i zagrać do, do tutaj do boku. A jednak przyjął tak piłkę, że wyszła na aut, <laughs> także no.
Ale poza Czuką to wszyscy naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Tak. No nawet defen, defens...
Nawet Sado teraz widzę zaczął coś tam, ma ten ciąg do przodu.
No. No miał dużo tych, tych ofensywnych, nie?
Naprawdę nieźle to wygląda.
To z dwie, trzy sytuacje miał.
To prawda.
Takie, że i no fajnie naprawdę defensywnie też gra okej, więc
Bardzo kontrolujemy ten mecz póki co. Ł K S nie miał za bardzo żadnych takich sytuacji groźniejszych.
cieszy nas to. Tak, no gdzieś może na początku gdzieś tak straszyli, ale to były strzały takie słabe raczej, takie bez, bez polotu.
No, tam się Buchal miał jedną taką interwencję, jeden strzał przyszedł niedaleko bramki, poza tym nie mają nic.
Tak.
Wydaje się, że kontrolujemy, jak tak dalej pójdzie, to może być bardzo gładkie zwycięstwo. Tfu, nie chcę zapeszyć, bo może to oglądacie wkurzeni teraz, a tu dostaliśmy trzy dwa w papę, ale oby nie.
Tak. <laughs> Oby nie, oby na, na to liczymy, będziemy się jeszcze meldować. Kaziu Moskal, no chyba, chyba że faktycznie, no zastosował się do...
Może.
Może, kazał nie, nie grajcie za dobrze, dzisiaj akurat odpuszczamy, chociaż nie, no widać, że chcą, ale, ale nie za bardzo im wychodzi, no. Tak trzeba o L K S-ie powiedzieć, no.
Póki co tłamsimy i oby tak dalej.
Tak, oby tak dalej. Do końca wytrwać. Widzimy się za chwilę.
Zdobywcą bramki jest grający z numerem dwudziestym ósmym Wulkan King. King. Ale patrz, Kuba wchodzi i od razu brama.
No,
Ale patrz, jak Wulkan. Jezu, i prawie by mu, by mu się udało. Kurde, Wulkan, Wulkan król. To jest gol, to jest gol Wulkana, bo on tę akcję wyrwał i on poszedł za piłką do góry. No masz cztery, masz cztery. Ale to jest gol Wulkana.
ja to nagrałem.
Nie mam słów. No, cztery zero też mi. Wulkan ocena sześć.
No, tak.
Czwartą bramkę zdobywa niezawodny dzisiaj, grający z numerem dwudziestym trzecim Kto mówił o emeryturze?
Ja mam ból głowy.
Kto mówił o emeryturze?
To chyba prędzej ja byłem niż on. Brawo.
A to mistrzu.
I słuchajcie, i jest po meczu, i cztery zero, cztery ucho się można powiedzieć. No słuchajcie, no mecz, mecz naprawdę przedni. Show Pawła Mrozka, do tego chyba wątpliwości nie mamy.
Ale show w ogóle całej drużyny.
Całego zespołu, no.
Dwie w pierwszej, dwie w drugiej, cztery do zera.
Tak.
No, powtórzę tylko to, co powiedziałem po pierwszej połowie. W życiu bym się nie spodziewał. No.
Tak, nie, ja, ja też jestem mega zdziwiony, ale trzeba się cieszyć, no co ci powiem, no.
Jak ludzie narzekali, że Wisła strzeliła tylko jedną bramkę w tym sezonie, tak teraz macie.
Już jest pięć.
Już jest łącznie pięć, dzisiaj cztery brameczki. Mogło być jeszcze więcej, bo przecież i, i sytuację miał Rafał Boguski taką stuprocentową i graliśmy, ale w ogóle co my graliśmy w tym meczu?
No pewnie, no. No dzisiaj graliśmy naprawdę wizytówkę eklapy, naprawdę.
Posłuchajcie, to był nasz najlepszy mecz chyba od czasu tego cztery zero z Legią.
Eee, i... Tak, nawet jak nie lepszy.
Jak nie lepszy, dlatego że Legia jeszcze coś w tym meczu znaczyła. Ł K S nie znaczył absolutnie nic.
Nic. Kontrola, pełna kontrola Wisły. Tak naprawdę od początku spotkania były te pier- pierwsze fragmenty były takie, że być może.
Tak, pierwsze minuty Ł K S jeszcze coś próbował, ale potem, a druga połowa absolutna dominacja.
Później zdechli. No, nie, nie, nie ma ich, nie ma ich.
Ł K S-u nie było. Nie było ich na boisku.
I Wisła Kraków wygrywa ten mecz pewnie. Wszyscy zasługują, nawet Boguczuka jedynie chyba taki poniżej naszych oczekiwań.
Trochę rozczarował, bo rzeczywiście spodziewaliśmy się trochę więcej, ale tak poza tym fenomenalny mecz wszystkich.
Tak. No co do Rafała, no co do Rafała Bogus...
No Rafał nieskutecznie, tak, ale, ale biegał, ale walczył, ale starał się.
Tak, ale... I, i umówmy się, parę razy bardzo fajnie się zachował i... No ta druga połowa gorsza w jego wykonaniu, bo jednak no jest ten strzał zadecydował o tym, nie?
Ale cała reszta, Wulkan, słuchajcie, Bóg, Wojo nawet fantastycznie dzisiaj, Sado świetny, Buchal bardzo dobre interwencje.
Naprawdę. Wszyscy, wszyscy. Tak, pewny bardzo dzisiaj.
Czapki z głów, panowie, szapoba.
Jestem po prostu mile zaskoczony dzisiejszą grą, bo nie spodziewałem się tego, że bo nawet jeśli chodzi o grę, już nie mówię o samym wyniku, nie?
A styl jest naprawdę bardzo dobry i wydaje mi się, że to bardzo dobrze rokuje. No teraz będzie wyjazd do Białegostoku, znowu teraz pełno tych wyjazdów mamy.
Tak.
Jak gdzieś jedziemy, to tylko daleko.
Tak jest.
Ale jeśli zagramy tak jak teraz, ja również jestem dobrej myśli.
To ja jestem spokojny. A później mecz z Zagłębiem Lubin u nas, to jest kiedy? Sobota, trzydziesty pierwszy, tak?
Tak, trzydziestego pierwszego z Zagłębiem.
Także
A teraz póki co i też ten skład zaczyna wyglądać dobrze. Kuba myślę, że już będzie w podstawowym składzie w następnym meczu.
Kuba widać, widać. Bo Czuka się nie sprawdził, no niestety.
Nie sprawdził się, ale teraz też wraca Basza powoli, wraca Bury i naprawdę po tym będzie żal Wojtkowskiego wywalić nie za taki mecz, nie po takim spotkaniu.
Tak. Wiesz, powiem ci tak, kogo nie wywalić z tego zespołu, to jest szkoda, nie? Tak. Co ty? Ja jakoś nie jestem nastawiony w ten sposób. Ja bym, powiem ci, zostawił ten skład. Niech oni się też zgrywają, bo Basza, powiem ci, ostatnio nie był y, królem.
No zobaczymy, zwycięskiego składu się nie zmienia.
Jest taka reguła, no.
Tak, póki co nie martwmy się tym, póki co trzeba się cieszyć.
Tak. Cieszmy się z tych trzech punktów. E, dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia. Dziękuję ci również za obecność.
I będę wpadał oczywiście na relacje, jeśli tylko będziecie chcieli posłuchać.
Oczywiście, tak jest. Także jeszcze raz dzięki, że oglądaliście Piona.
Trzymajcie się, hej!